Cześć wszystkim! Witajcie ponownie. Jeśli jestem z telefonem, oznacza to tylko jedno: albo będę czytać coś o jakimś kosmetyku, albo będzie tag. Tak, będzie tag. Podpatrzyłam tag u Malibu ostatnio. Common White Girl Tag. Fajny. Zobaczyłam, że są fajne pytania. Postanowiłam, że też to nagram, bo czemu by nie. Jest 20 pytań, myślę, że dość szybko się z tym uwinę. Co najlepsze, nie czytałam wcześniej tych pytań i nie zastanawiałam się nad odpowiedzią, bo myślę, że to też jest dość ważne, że nie planuję sobie odpowiedzi. Pierwsze pytanie. Ulubione picie ze Starbucksa. Rzadko bywam w Starbucksie, najczęściej byłam ostatnio, jak byłam chyba w Gdańsku. Tak, i w ogóle pierwszy raz w życiu byłam w Starbucksie, jak byłam w Gdańsku i pamiętam, że piłam frappuccino z podwójnym karmelem i bitą śmietaną i bardzo mi smakowało i później jeszcze parę razy to piłam. Smakowało mi, no bo lubię, to było jakoś lato, więc taki zimny napój był akurat, a tak to zwykle biorę cappuccino albo jakąś taką latte macchiato, coś takiego, ale nie to, że umrę dla Starbucksa i nie wiem co. Coffee Heaven też lubię na przykład, także spoko. Ile czasu zajmuje Ci przygotowanie się rano? Od wstania do wyjścia muszę liczyć bitą godzinę. Ja nienawidzę rano się spieszyć. Jeżeli wyjdzie coś takiego, że ja rano muszę się spieszyć, to ja już będę zła przez połowę dnia. Ja lubię na spokojnie pomalować się, zrelaksować się, wypić kawkę czy energetyka, w zależności od tego, co jem na śniadanie, przygotować sobie śniadanie. Czasami rano jeszcze sobie gotuję coś, żeby mieć na później. Także godzinę muszę liczyć bitą od wstania do bycia gotową do wyjścia. Czasami jest to półtorej godziny, a tak naprawdę jeśli muszę wyjść z domu później, to lubię wstać sobie dużo wcześniej i po prostu tak się krzątać i zrobić milion innych rzeczy dookoła. Ile selfies robisz dziennie? Czasami nie robię ani jednego, a czasami robię 100. <laughs> Tak to już bywa. Jak sobie się pięknie wyszykuję, czy jak nagrywam film, to lubię sobie strzelić parę fot, żeby później mieć na przykład na Insta, czy na Facebooka, czy gdziekolwiek, ale no mówię, czasami nie zrobię przez parę dni żadnego selfie, a czasami natrzaskam dziennie kilkadziesiąt, zanim wybiorę jedną fotę, która powiem, accepted. <laughs> Także to jest zależne od tego, jaki mam dzień, co robię i tak dalej. Ile masz followersów i zdjęć na Instagramie? Shit! Szybciutko muszę to sprawdzić. Na Instagramie mam followersów 1131 i postów 950. Także trochę natrzaskałam już tego. Dalej, kolejne pytanie. Używasz słów LOL i OMG <laughs> na głos? LOL, LOL, nie, nigdy nie używałam.
Nie zapowiada się, abym miała używać, ale OMG tak, ale tak nie OMG, nie mówię OMG, tylko mówię oh my god. A czasami mówię to w złej wersji, ale oh my god to tak, to często pada z moich ust. Czy ubierasz te same ubrania więcej niż jeden raz? I to jest chyba każda dziewczyna mówi mhm, ale mam nadzieję, że chodzi, że ubieram je, piorę i potem znowu ubieram, a nie, że ubieram i wywalam. To jest chyba logiczne, to musi być amerykański tag. <laughs> Nie wiem dlaczego, bo te pytania jak są przetłumaczone, to czasami na nasze brzmią troszeczkę głupkowato, ale no tak, ubieram więcej niż raz, ale jeśli chodzi o założenie i pranie, to ja zwykle ubieram coś raz i to piorę, chyba że jakieś takie rozpinane duże swetry, coś takiego, co zakładam na wierzch, no i spodnie też noszę więcej niż raz. Ale podkoszulki, wiadomo, bielizna i te sprawy, no to rzecz jasna, że raz ubieram do prania i do suszenia. Jesteś rasistką? <laughs> To jest pytanie do złej osoby. Absolutnie nie jestem. Nie jestem. I myślę, że już więcej nie trzeba nic na ten temat mówić. Jestem mega tolerancyjna z różnych powodów. No, rasiści a kysz. Ode mnie rasiści a kysz, bo miałam różne spotkania z rasistami, także walcie się na ryj. Tyle wam powiem. Rasiści. <laughs> Kolejne. Ile masz tweetów? O, nie wiem, bo ja Twittera nie użyłam już od 2 lat może. Kiedyś założyłam, próbowałam coś tam się w to pobawić, ale zrezygnowałam, nawet nie pamiętam już swojego loginu i hasła. Instagram kontra Twitter kontra Tumblr. Tumblr. Tumblr to się czyta tak. Tumblr nie, przeglądałam, ale nie. Twitter nie, Instagram, o, bardzo tak, jak wiecie. Ja Instagram uwielbiam, dużo inspiracji, makijaży, ciuchy, jedzenie, po prostu jedzenie przeglądać na Instagramie, to jestem głodna od razu, samochody, ubrania, paznokcie, no masa rzeczy, czasami trafiają się takie smaczki, koleżanka mi wysłała coś o paznokciach, wpisała jakiś hashtag i wyświetliła jej się dupa goła. Pozdrawiam Cię, Aniu. <laughs> I co dalej? Także tak, Instagram, Instagram. Jak spędzasz większość swojego czasu? Większość swojego czasu, ale większość mojego wolnego czasu? Jak mam wolny czas i wolny dzień, to staram się go spędzić jak najbardziej intensywnie. Wyjątkiem był dzisiejszy dzień, bo trochę go przebumelowałam w domu. Bo jakoś tak potrzebowałam się wyciszyć i odpocząć, ale zwykle, gdy mam wolny dzień, to wstaję już z rana, maluję się, chcę jechać gdzieś na miasto, gotuję, sprzątam. Lubię ten dzień tak wycisnąć, że tak powiem, do cna, czytanie książki, jeśli tak już sobie zasiądę, wszystko mam ogarnięte, lubię sobie poczytać książkę, czy obejrzeć jakiś film, chociaż teraz bardzo mało telewizji oglądam.
Dalej, jak często malujesz paznokcie? Nie, tfu, przepraszam. Kto jest twoim ulubionym youtuberem? Moją ulubioną youtuberką zagraniczną <laughs> jest Nicole Guerrero. Guerrero? <laughs> Zawsze jak czytam jej nazwisko, to się śmieję. Ona sama jak je czyta, to śmiesznie brzmi. Ale Nicole, tak, ja ją uwielbiam za poczucie humoru, za dystans. Ja uwielbiam oglądać jej vlogi i z samochodu, jak ona sobie jedzie gdzieś. Czasami to są vlogi totalnie z dupy, to znaczy no nic tam się tak naprawdę nie dzieje, ale ja pałam do niej jakąś taką niewytłumaczalną sympatią, że cokolwiek ona nie wrzuci, to ja oglądam i ją bardzo, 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 bardzo ją lubię naprawdę i oglądam ją od dawna. Od kiedy zaczęłam oglądać YouTube, to ona była jedną z pierwszych youtuberek, które ja zaczęłam oglądać właśnie. Ona i J Loves Mac, pamiętam, wtedy oglądałam, tak. I kto jeszcze? I Carly. I Carly też. A z polskich, no to ja teraz właśnie głównie oglądam troszeczkę mniejsze kanały, jakoś tak już pomijam filmy bardzo, bardzo znanych youtuberów, bo rozczarowałam się wielokrotnie, jeśli chodzi o tytuł, zapowiadał jakąś ci podramę czy coś, a w filmie okazało się, że zasypiam i nic się nie dzieje. Ale nadal oglądam Karolinę, stylizację. Kogo jeszcze oglądam? Katosu, Maxineczkę, ale tak z największą sympatią to oglądam Malibu, Gabrysie, dziewczyny, ja z nimi też dużo prywatnie gadam, także z tych mniejszych kanałów teraz nie jestem w stanie sobie wszystkich przypomnieć, ani nie chcę też tak naprawdę nikogo pominąć, żeby nie poczuł się urażony, ale dużo, dużo mniejszych kanałów oglądam i bardzo lubię oglądać właśnie dziewczyny, bo taka szczerość od nich bije i naturalność. Dalej. Jak często malujesz paznokcie? Ja teraz mam hybrydę, więc maluję paznokcie co 2 tygodnie, czasami co półtora tygodnia, co 3 tygodnie u mnie się nie sprawdza, bo ja mam odrost już w tej chwili, mija półtora tygodnia będzie jak mam, ja już mam teraz taki odrost, że sama się brzydzę swoich paznokci. Naprawdę już jest dość duży odrost, więc jak pojadę do domu teraz na weekend, od razu robię sobie paznokcie. Ale raz na 2 tygodnie trzeba liczyć, że robię sobie hybrydę teraz. A jak używałam normalnych lakierów, to raz na 3 dni malowałam paznokcie. Tak mniej więcej, bo już zwykle chciało mi się zmiany koloru, a że to trwało szybciej niż hybryda, to mogłam sobie na to pozwolić. Ile razy oglądałaś Wredne Dziewczyny? Nie, przepraszam, minęłam kolejne pytanie. Jesteś zakupoholiczką? Muszę powiedzieć, że tak. Muszę powiedzieć, że tak, nie ma co ukrywać, że czasami, gdy jest jakaś okazja, chociaż staram się nad tym teraz już panować i ograniczam to konkretnie, chociaż gdzieś tam mózg mi mówi, weź to, weź to, taka tania koszulka za dychę, koszulki za dychę nie weźmiesz, chociaż będziesz miała ją po domu. Nie, bo mam już tak masę tych rzeczy, że staram się to Trochę weryfikować i przebierać. Teraz potrzebne były mi swetry, chodziłam, polowałam za spodniami Moro, które już pewnie widzieliście, że kupiłam, więc staram się to ogarniać, ale muszę przyznać, że jestem, bo ja myślę często o zakupach. Jak chodzę po sklepach, to już widzę, co bym sobie kupiła. Ja sobie w domu siedzę i planuję, co bym kupiła. Uwielbiam kupować kosmetyki, chociaż czasami niektóre mi się przeterminują, a niewiele zużyłam. To jest, myślę, problem, ale zakupy sprawiają mi wielką przyjemność i szczególnie też te spożywcze. Bardzo lubię chodzić na zakupy spożywcze. Ile razy oglądałaś Wredne dziewczyny? Ja podejrzewam, że to oglądałam, ale ja nie jestem sobie teraz w stanie przypomnieć, jaki to był film. Ale podejrzewam, że parę razy chyba oglądałam, bo ja zwykle takie filmy gdzieś tam o nastolatkach, jakiś tam high school i tak dalej, drama, takie szkolne, studenckie filmy, to oglądałam wielokrotnie i coś mi się kojarzy, że przewinęło mi się to, ale nie wiem, ile razy oglądałam. Czy posiadasz dużo ubrań? Posiadam bardzo dużo ubrań. Czasami sobie wyobrażam, że posiadam za dużo ubrań. Staram się sukcesywnie co jakiś czas wyrzucać po <laughs> worku, wymieniać to, odświeżać tą garderobę, żeby to nie było tak, że zrobi mi się po prostu zawalisko szmat, bo to też nie o to chodzi. Staram się też dobre ciuchy oddawać innym. Czy robisz zdjęcia jedzenia przed jedzeniem? Oczywiście, że tak. Mój Instagram jest tego najlepszym przykładem. Robię czasami zdjęcia i czasami ich nie publikuję, ale po prostu je mam i później sobie przeglądam jedzenie i co ja sobie ugotuję. Robisz makijaż codziennie? Tak, robię makijaż codziennie. Czasami w wolne dni nie robię makijażu, jak siedzę w domu, ale robię makijaż codziennie, bo ja uwielbiam robić makijaż. Czy to będzie mocny makijaż, czy to będzie lekki makijaż. Ja uwielbiam robić makijaż i zwykle mam makijaż na sobie codziennie. Jakie są Twoje oceny w szkole? No już do szkoły... A nie, chodzę do szkoły jeszcze przecież. Dobre mam oceny. U mnie w szkole to są nawet szóstki. Szóstki też mam, wyobraźcie sobie. <laughs> Tak, jestem dobrą uczennicą, trzeba przyznać. Na studiach to tak było różnie. Skończyłam całkiem nieźle, obroniłam się nieźle. Do końca gimnazjum zawsze miałam czerwony pasek w ogólniaku, zeszłam na psy i zdebilowaciałam do reszty. Ale ogólnie myślę, że było nie najgorzej. Jak często stylizujesz swoje włosy? No moja stylizacja włosów polega na tym, że je myję, rozczesuję i suszę. Albo myję, rozczesuję, suszę i robię kucyka albo palmę. To jest moja stylizacja włosów. Podejrzewam, że powinnam coś już zmienić, bo sama się ze sobą nudzę, jak to na kobietę przystało. I uwaga, czy zawsze wyglądasz wyjściowo? Nie, nie zawsze wyglądam wyjściowo. Czasami wyglądam tak niewyjściowo, że aż nie wychodzę.
Co ja robię z tą ręką? Coś mi to przypomina. Kogoś mi to przypomina. Kogo nawet już nie oglądam od dawna, ale to jest coś niedobrego. Czy wyglądam wyjściowo? No nie wyglądam zawsze wyjściowo, czasami wyglądam jak kupa gówna. <laughs> Ale co ja na to poradzę, że miewa się lepsze i gorsze dni. Staram się zawsze wyglądać tak znośnie dla oka obserwatora z drugiej strony. No ale jeśli komuś się nie podoba, to trudno. Ale no, nie zawsze wyglądam wyjściowo. To było na tyle. Ciekawe, ile minut mi wyszło. Mam nadzieję, że nie za dużo. Nikogo nie taguję, bo dziewczyny, które oglądam, już ten tag u siebie mają. Także to by było na tyle. Czekam na Wasze komentarze, hejty, lajki, na wszystko. Trzymajcie się i widzimy się w następnym filmie. Cześć!